Najnowszy K T M, najnowszy silnik Boscha, Performance C X, wielka bateria, A B S, automatyczna zmiana biegów. Tak, to się dzieje naprawdę. A my jesteśmy pod koniec lipca, y, w Górach Izerskich, właściwie na brzegu tych Gór Izerskich i Karkonoszy, a Wy oglądacie to pierwszego października. Mamy możliwość, e, testowania tego roweru w wersji deweloperskiej oprogramowania. Wszystko to już działa, ale ze względu na to, że Bosch chce wprowadzić cały napęd i rozwiązania w, dopiero pierwszego października, nie, może, nie mogliśmy tego pokazać wcześniej. A co tutaj mamy? To taki fajny, nowy model, e, K T M-a, Macina Kapoho w wersji Master. Jedyny, który będzie miał te wszystkie rozwiązania, ale jednocześnie rower wszystko mający. Tak, to nowy Bosch, który jest mniejszy od poprzedniego, a dalej ma, jest to silnik typu full power, plus do tego nowa, większa bateria. Ta bateria, która się tutaj kryje w środku, ma osiemset, e, watogodzin pojemności. Jednocześnie jest mniejsza i lżejsza od poprzedniej, największej, jaka była dostępna. Dostajemy w, w sumie najnowszą generację silnika Boscha i najmocniejszą i największą baterię. To oznacza, że możecie jeździć cały dzień. Macie maszynę, która ma sto sześćdziesiąt na sto siedemdziesiąt skoku, fulla pełną gębą. Co do tego, rama jest nowa, została przystosowana do nowego mocowania w Boschu. Przy okazji K T M wykorzystał to, żeby zmor-, zmodernizować całą konstrukcję. I w tym modelu, a jeździłem już na Kapoho wcześniej, dodano też bajery. Jeździłem na wcześniejszej wersji A B S-a, ale tu jest nowy Race. Tu jest nowy Race, który ma kilka różnych funkcji. Macie, możecie go wyłączyć, możecie włączyć wersję Race, możecie wersję Trail Pro. W zależności od tego, jak jest ustawiony, reaguje odpowiednio rzadko, często albo wcale. E, na takiej wersji Race'a zdobyto już Mistrzostwa Świata w wyścigach na elektrykach. Jeżeli coś jest odpowiednie dla zawodników, to tym bardziej dla Was. Potwierdzam, w wersji Race, jak będziecie mieli to ustawione, nie myśli się o tym, że macie w ogóle A B S. A B S jest oparty o, tutaj o hamulce Magury, nowy Gustaw, są odpowiednie czujniki.
Między innymi tutaj wielkie pudło, okablowanie dodatkowe, ale chodzi też o to, że on e, mie-, dlaczego lepiej działa? Bo mierzy generalnie pozycję roweru, nie tylko samo ho-, e, hamowanie przyspieszenia, ale także pozycję roweru względem podłoża, jak jest ustawiony. I to działa. Po raz pierwszy potwierdzam, że A B S w rowerze górskim ma sens. Przedtem bardziej w rowerach miejskich, dla kogoś, dla, nie bójmy się tego powiedzieć, dla odrobinę starszych osób, nawet niż ja, które jeździły na rowerach trekkingowych. One są duże, ciężkie, elektryczne teraz zwykle i wtedy A B S im się przy-, przydawał, żeby nie zrobić sobie krzywdy. W tej chwili jest to już ten poziom, kiedy można spróbować, jak to działa. No i w tym rowerze mamy coś, co, e, chyba powoli stanie się standardem, nie wiem. W każdym razie według mnie jest bardzo godne zainteresowania. Automatyczna zmiana biegów. Tutaj jest to rozwiązanie Tektro, przerzutka dwanaście plus manetka Tektro, yy, plus silnik Boscha, który zapełnia automatyczną zmianę, plus, yy, tryb Shimano. W sumie możecie używać trybu automatycznego, wtedy wszystko dzieje się samo, wybieracie tylko kadencję w systemie, przy którym następuje zmiana, albo nadal, jeżeli lubicie, możecie używać trybu manualnego, wtedy macie po prostu manetkę. Ta manetka przypomina klasyczny Rapid Fire, taki jaki był, czy sremowskie manetki. No działa, to są proste dźwignie plastikowe, nie ma do czego się przyzwyczajać, wszystko jest bezprzewodowe, przypomina klasyczne manetki D I dwa Shimano. Całość naprawdę nie jest skomplikowana w obsłudze. Możecie, macie też manetkę małą pod spodem. To jest najnowszy Bosch, w związku z tym jest malutki wyświetlacz na kierownicy, który nie wystaje, nie przeszkadza. Bosch konsekwentnie też wprowadza w tej chwili nowe wersje, aktualizacji oprogramowania. Tutaj mamy też, co pokazano wcześniej w tym roku, coś, co się nazywa Range Control. Macie do tego apkę Flow Boscha, którą połączacie z rowerem i możecie przewidzieć, że na podstawie danej trasy chcecie, chcecie na końcu mieć na przykład dziesięć procent akumulatora. I rower będzie oprogramowanie sterowało w ten sposób z zużyciem energii, żebyście na końcu rzeczywiście mieli dziesięć procent. To znaczy, zamiast tradycyjnych trybów będzie od czasu do czasu obcinało Wam, e, troszeczkę wspomaganie, tak żeby zapewnić tą, ten zasięg, który chcieliście. No, wszystko po to, żeby się nie stresować, czy będziecie mieli jak wrócić do domu jeszcze z akumulatorem. No bo wiadomo, wszyscy tego nie lubimy, kiedy rower elektryczny nie jest elektryczny, trzeba nim pedałować.
To akurat kategoria full, full power, co też oznacza odpowiednią wagę. Nie mam opcji zważenia tego roweru, no ale dwadzieścia pięć będzie, wiadomo. Jak trzeba, to da się to przenieść, wsadzić do samochodu czy na bagażnik, ale lekkie nie jest. Co jeszcze w nowym Kapoho? dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem tył, full power, powiedziałbym Shimanochy, ale nie, bo T R P, ale do tego mocne hamulce Magury z A B S-em, zawieszenie Foxa. Jeżeli szukacie roweru typu full power, to tutaj macie też full automat, A B S-y, automatyczna skrzynia. No już naprawdę lista życzeń została zapełniona w pełni.